Dzień dobry, Aleksandra Kostrzewska. Jest środa, czternasty dzień sierpnia. Zapraszam na Teleexpress. Zaczynamy. Minister sportu Sławomir Nitras zawiadamia prokuraturę. Podejrzewa, że zarządzający Centralnym Ośrodkiem Sportu w Dusznikach Zdroju dopuścili się nieprawidłowości przy zakupie nieruchomości. Placówka powstała trzy lata temu. Do Państwowej Komisji Wyborczej trafiły kolejne dokumenty dotyczące finansowania kampanii wyborczej PiSu w zeszłym roku. Tym razem chodzi o agitację wyborczą podczas pikników wojskowych, które odbyły się w ponad sześćdziesięciu miejscowościach. Bałagan w Konfederacji. Rada Liderów z Krzysztofem Bosakiem i Sławomirem Mentzenem myśli już o wyborach prezydenckich, ale grupa działaczy zgromadzonych wokół Janusza Korwin-Mikkego, byłego członka owej rady, uważa, że partia kierownictwa w ogóle nie ma. Władze Poczty Polskiej ogłosiły plan zmian, które mają poprawić sytuację firmy, unowocześnić ofertę i zapewnić wyższą jakość. Poczta chce rozwinąć usługi kurierskie i finansowe oraz podnieść standard placówek, ale i ogłasza plan dobrowolnych odejść. Stare komody, szafy i sekretarzyki. Fundacja Ochrony Mebli Zabytkowych wzięła na warsztat wyposażenie wnętrz, którego pierwowzory powstały w czasach Stanisława Augusta Poniatowskiego. Trafią ze Zgierza do warszawskich Łazienek Królewskich. Nadeszła pora, aby odpowiedzieć na pytanie, cóż tam panie w internecie. W naszym teleekspresowym przeglądzie rolek zobaczą państwo, jak się surfuje, odczuwając lęk przed wodą. Pokażemy także dwa różne oblicza koszykówki oraz młodego człowieka, który choć nie skacze, ma wiele wspólnego ze skakanką.